Będą nam potrzebne kartki. Zwykłą kartkę A cztery dzielimy na trzy części. Tu mam już jedną zwiniętą i robimy taką zawijkę. O, w ten sposób. Okay. Dobra. Tu. Tak. Dobra. I tak, w zależności od tego, co dziecko potrzebuje, albo możemy korzystać z takiej płaskiej kartki, albo jeżeli ma jakieś trudności w dociśnięciu, zaraz się okaże czego, to y, zawijamy sobie trochę końcówkę. Im grubiej, tym łatwiej będzie dziecku docisnąć. Dwóch pomocników, najlepiej mieć takie pacynki. To głównie do małych dzieci się tyczy, powiedzmy trzy, od trzech, trzy, cztery, pięć, sześć lat powiedzmy. No to takie rzeczy się sprawdzają. Chodzi o to, żeby było płaskie. To może być też taka y, płaska maskotka, taka szmacianka jak gdyby, ale to musi być płaskie, no i tutaj coś odstaje. I to się przydaje i do dociskania przez dziecko, i do na przykład wkładania i robienia domku. Czyli jeżeli chcemy, żeby tutaj dziecko zrobiło prawidłowo łuk, ten przyśrodkowy ustawiło, to mówię, że tu jest domek dla żabki i żabki nie można ścisnąć. U małych dzieci zaczynamy od nauki i docisku głowy pierwszej kości śródstopia. To jest taki punkcik właśnie tutaj. Jak weźmiemy paluch do góry, to tu się pojawia taka kulka i to jest właśnie ten punkt. I żeby prawidłowo to zrobić, to wykorzystamy sobie, a przepraszam, Ola wybrała myszkę, tak? Kładziemy sobie tu myszkę pod ten punkcik. Ustawiamy tutaj prawidłowo całą kończynę, czyli kolanko jest nad stopą, Ola siedzi prosto. I teraz proszę Oleńkę, żeby nacisnęła na myszkę, a ja próbuję tą myszkę wyciągnąć delikatnie. Super, brawo Ola, tak. I pilnujemy, żeby kolano nam się nie uciekało do środka ani na zewnątrz, najczęściej ucieka do środka, więc ono ma być centralnie nad stopą. No i oczywiście pilnujemy, żeby tutaj się nie wypłaszczał ten domek. Czyli jeżeli Ola naciska sobie na myszkę, naciśnij Olcia, super, myszka nie ucieka, brawo. Tutaj u Oli tego nie ma, ale jeżeli by się wypłaszczyło, to bym dodała drugą maskotkę i poprosiła Olę, Ola, nie uciskaj żabki, dobrze? Ona ma tutaj domek pod Twoją stopką i nie uciskaj. I jeszcze raz naciskamy na myszkę, naciskaj na myszkę, super, brawo. Jeżeli dziecko ma trudność z dociśnięciem mm, myszki i na przykład wypłaszcza tutaj ten łuk, to poprosimy Olę, żeby podniosła palec do góry. Poproś, yy, znaczy podnieś, super, trzymaj. I jeszcze raz, trzymaj myszkę, ciocia wyciąga. Super, brawo Ola, trzymaj paluszek do góry. Super. Ekstra, brawo.
Jeżeli już ten punkcik jest y, wyuczony i wie dziecko, jak ma go naciskać prawidłowo, to możemy dołożyć dwa pozostałe punkty, czyli y, głowę piątej kości śródstopia, punkcik o tutaj, nad małym paluszkiem i guz piętowy, najczęściej po zewnętrznej krawędzi, czyli tutaj, bo w przypadku stopy płasko-koślawej, która najczęściej występuje u dzieciaków, to właśnie docisk jest z tej strony, więc dlatego poprosimy Olę, żeby dociskała z tej strony. I podkładamy takie właśnie wcześniej zwinięte papierki pod te punkty. I zobacz, jeden jest tutaj, Olcia, trzymaj, nie wypuszczaj już, dobra? Super. Tutaj też sobie troszkę zwiniemy. Czujesz te punkciki, Ola? Dobra. Tu jest drugi. Super. I tu jest trzeci. Brawo. Dobra, ekstra. I teraz pobawimy się w taką grę, Ola, dobra? Jeżeli uda mi się przez pięć sekund wyciągnąć te karteczki, to jest punkt dla mnie. Jeżeli mi się nie uda, to jest dla Ciebie. Dobra? Tylko zasady gry są takie. Trzeba docisnąć wszystkie trzy karteczki na raz i nie wolno tutaj domku dla żabki obniżyć. Dobra? Tu żabka mieszka, nie ściskamy żabki. Dobra? I nie ruszamy kolankiem. Umowa stoi? No to uwaga, liczę do pięciu, ciągnę za karteczki i ciekawe, kto zdobędzie pierwszy punkt. Dobra? No to uwaga, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Brawo, piękny punkt dla Oli. Super. No to uwaga, jeszcze raz, tylko mocno dociskaj. Jak masz problem, jak czujesz, że ta karteczka wychodzi, to podnieś paluszek do góry, dobra? Ok, uwaga, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery, mocno, mocno wychodzi. Pięć. Super, drugi punkt dla Ciebie. Brawo, Ola. Dwa zero. Możemy jeszcze mm, na kolejnym etapie, w zależności od tego, w jakim wieku jest dziecko i jak łatwo bądź trudno idzie nam to ćwiczenie, ale można jeszcze poprosić, Oleńka, spróbuj zrobić tak, jakbyś chciała rozczapiżyć paluszki. Zobacz, tak jak ciocia tu w rękach, tak samo ty w stopach. Zobacz, jakbyś chciała każdy paluszek oddzielić. Zobacz. O tak, świetnie, brawo. A spróbuj w tej nóżce też. O tak, siup. Super, tylko połóż stópkę, połóż. Dobrze, i rozczapisz paluszki. Rozczapisz. Brawo, super.